Z Ewangelii według świętego Łukasza. Wielu już próbowało ułożyć relację o rzeczach, które się wśród nas spełniły, według tego, jak przekazali nam ci, którzy od początku byli naocznymi świadkami i sługami Słowa. Postanowiłem i ja, po dokładnym prześledzeniu wszystkiego od początku, po kolei ci to opisać, najszlachetniejszy Teofilu, abyś uzyskał pewność tego, o czym otrzymałeś pouczenie. Przyszedł Jezus do Nazaretu, gdzie się wychował. Zgodnie ze swoim zwyczajem wszedł w szabat do synagogi i wstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Gdy rozwinął tę księgę, znalazł miejsce, gdzie było napisane: Duch Pana nade mną, ze względu na Niego namaścił mnie, abym ubogim przekazał radosną nowinę. Posłał mnie, abym wziętym do niewoli ogłosił uwolnienie, a ślepym przejrzenie, abym załamanych odesłał w wolności, abym ogłosił rok łaski Pana. Po zwinięciu księgi oddał ją słudze i usiadł. Oczy wszystkich w synagodze były z uwagą wpatrzone w niego. A on tak zaczął do nich mówić: Dziś w waszych uszach spełniło się to pismo. Dzisiaj słyszymy pierwsze wersety Ewangelii Łukasza, pierwsze cztery wersety pierwszego rozdziału, gdzie Łukasz w taki bardzo spontaniczny sposób mówi o tym, dlaczego pisze Ewangelię. Właśnie to jest też taka pewna wskazówka dla nas, że ewangeliści nie byli świadomi tego, że piszą natchnione teksty, które będą potem czytane przez wieki i będą uważane za święte. Łukasz w każdym razie nie był tego absolutnie świadomy.
Po prostu swojemu przyjacielowi Teofilowi. Tutaj w przypisie jest powiedziane, że nie mamy bliższych informacji o wymienionym tu Teofilu. W każdym razie pewnie komuś bardzo sobie bliskiemu Łukasz postanowił, Łukasz, który nie był apostołem, ale wiele na to wskazuje, że był wśród uczniów Pana Jezusa, towarzyszył mu, no i potem wiele jeszcze tak pewnie po zmartwychwstaniu i wniebowstąpieniu Pana Jezusa, to pewnie wiele jeszcze się dopytywał szczegółów, sam pewnie był ciekaw, no i postanowił to opisać właśnie owemu najszlachetniejszemu Teofilowi. No i okazało się, że napisał coś, co Kościół uznał za święte, pochodzące od Boga, natchnione. Tak to zostało odebrane. O czym, tak jak powiedziałem, święty Łukasz nie był po prostu, czego nie był świadomy, o czym nie wiedział. I ten dzisiejszy fragment Ewangelii składa się z tych właśnie czterech pierwszych wersetów Ewangelii Łukasza i potem z fragmentu rozdziału czwartego, gdzie już jest mowa o tym, jak Pan Jezus po rozpoczęciu swojej publicznej działalności wrócił pewnego razu do Nazaretu. Było to oczywiście na początku jego publicznej działalności. I przeczytał w synagodze fragment księgi proroka Izajasza, który po prostu w bardzo przejrzysty sposób mówi, jaki jest cel jego przyjścia na ten świat. Przede wszystkim właśnie Duch Pana nade mną. Wiemy, że Pan Jezus był namaszczony właśnie Duchem Świętym, był właśnie owym Mesjaszem namaszczonym. Także ten Duch Pana bardzo dosłownie, bardzo dokładnie, można powiedzieć, był nad nim. Właśnie, nie? Ze względu na niego namaścił mnie. Namaścił, czyli właśnie też posłał. Nie? Posłał Bóg go, aby ubogim przekazał radosną nowinę. Kto to są ci ubodzy? Myślę, że to należy rozumieć bardzo szeroko.
Na pewno tu chodzi o każdego człowieka, który doświadcza jakiegoś braku, doświadcza bólu, cierpienia. To nie musi wynikać z jakiegoś ubóstwa materialnego. Powody tego mogą być bardzo, bardzo różne. I właśnie przede wszystkim im Pan Jezus głosi radosną nowinę. Dlaczego im? No, dlatego, że oni tego najbardziej potrzebują, ale myślę, że też po części dlatego, że oni są na ogół najbardziej na to otwarci, też łakną tego. Nie? Człowiek, któremu nic nie brakuje, no nie będzie taki złakniony właśnie dobrej nowiny, nie? Jak ten, który jest ubogi. I oczywiście to nie o to chodzi, że im gorzej, tym lepiej w związku z tym, nie? Że w naszym życiu im gorzej, tym lepiej. Natomiast no, taka jest obserwacja. Myślę, że wszyscy to zauważamy, nie? Po sobie, ja to widzę po sobie, nie? Że wtedy, kiedy czuję jakiś wielki brak, czyli właśnie jakieś ubóstwo w sobie, to wtedy jestem najbardziej złakniony właśnie tej dobrej nowiny, którą głosi Pan Jezus. Natomiast prawdą jest też to, że właściwie zawsze nam czegoś brakuje, nie? Że my często nie zauważamy w sobie tego ubóstwa, które mamy, dlatego że zadowalamy się tym, co mamy, nie mamy jakichś tam większych aspiracji, mówimy sobie, a kiedyś było gorzej. No, tymczasem wszyscy jesteśmy tak naprawdę ubodzy, tylko nie zawsze jesteśmy tego świadomi. I dalej jest powiedziane, że Bóg posłał Jezusa, aby wziętym do niewoli ogłosił uwolnienie. I tutaj znów myślę, że to należy rozumieć bardzo, bardzo szeroko. Przede wszystkim myślę, że chodzi tutaj o wszelkie zniewolenia duchowe, nie? Czyli o wszelki grzech. Każdy grzech mówi nam o tym, że nie jesteśmy do końca wolni. I Pan Jezus przychodzi nas uwolnić, nie? Najpierw przez zgładzenie tych naszych grzechów, przez usprawiedliwienie nas, czyli właśnie uniewinnienie, też tak trzeba powiedzieć, a potem przez wyprowadzenie nas na wolność po prostu. Przez wyprowadzenie nas na wolność.
I Pan Jezus też przyszedł ślepym dać przejrzenie. I tu znów, no myślę, należy to rozumieć bardzo szeroko, każdy z nas jest w jakimś sensie, czy duchowo konkretnie jest jakoś niewidomy. Wielu rzeczy nie widzimy, nie mamy poznania prawdy, kontaktu z prawdą, co właśnie jest pewną formą ślepoty. Jesteśmy ślepi na Bożą miłość, na nasz grzech, na dobro, które wokół nas się dzieje, na wiele rzeczy, na wiele rzeczy. Pan Jezus przyszedł nam to pokazać, pokazać prawdę, otworzyć oczy właśnie, nie? Na rzeczywistość. I dalej jest, tutaj jest fajnie w tym tłumaczeniu użyte fajne określenie, abym załamanych odesłał w wolności. Właśnie, któż z nas nie ma takiego doświadczenia bycia załamanym mniej lub bardziej? Różne trudne doświadczenia powodują, że się załamujemy, to znaczy w pewnym momencie tracimy, nie wiem, nadzieję, mówimy sobie koniec, nie mamy ochoty już, nie wiem, żyć. Każdy z nas się jakoś załamuje i Pan Jezus wtedy stoi przy nas. O tym mówi dzisiejsza Ewangelia, że wtedy Pan Jezus stoi przy nas, żeby nas podnieść, bo człowiek załamany to jest człowiek właśnie taki jakby właśnie zgięty, właśnie też blisko tego słowa jest słowo złamany właśnie. No. Często wtedy nam jest łatwiej o grzech, popełnianie grzechu, szukamy po prostu wtedy na różne sposoby jakiejś ulgi, nie? W cierpieniu, w tym cierpieniu, którego doświadczamy. I Pan Jezus przyszedł nas podźwignąć, przyszedł nas właśnie pocieszyć, umocnić, no właśnie też umocnić, właśnie podnieść, przywrócić nadzieję właśnie i przywrócić nadzieję. No właśnie, bo Pan Jezus też ma ogłaszać rok łaski od Pana. Rok łaski od Pana, czyli po prostu czas łaski. Żyjemy w czasie łaski. Żyjemy w rzeczywistości wypełnionej Bożą łaską, czyli Bożym działaniem, które jest wyrazem Jego miłości do nas. Tak, bo to znaczy słowo łaska. Łaska to jest Boże działanie, które jest wyrazem miłości Boga do nas.
I to ostatnie zdanie, bardzo ważne tej dzisiejszej Ewangelii. Dziś w waszych uszach spełniło się to Pismo. Właśnie to wszystko się spełniło. To wszystko się spełniło w Jezusie. Właśnie te wszystkie obietnice. Mamy Zbawiciela, jest Zbawiciel, On żyje wśród nas. Otwórzmy się na Niego, pozwólmy Mu działać w naszym życiu.